Systemem Eureca można pracować również przez przeglądarkę internetową. Ten tryb pracy nazywamy W W W Excel. Dlatego, ponieważ jest tutaj dostępna funkcjonalność przeglądarki internetowej, a także dostęp do budżetów, do raportów i analiz Excelowych. A zatem planowanie, budżetowanie, analizy i raportowanie, pulpity menedżerskie i ewidencja danych przez formularze W W W. Loguję się do systemu Eureca. Mogę korzystać z dowolnej przeglądarki internetowej. W przeglądarce mam dostęp do pulpitów menedżerskich, analiz czy też publikacji właśnie raportów czy formularzy budżetowych. Mogę obserwować dane dotyczące dowolnego obszaru w przedsiębiorstwie, czyli analiza sprzedaży według grup produktowych, według kanału sprzedaży. W sposób interaktywny mogę te dane zmieniać, mogę te, w te dane się zagłębiać czy filtrować, e, informacje mi potrzebne. Mogę przedstawić dane systemu sprzedażowego, tak jak widać systemu finansowo-księgowego, H R-owego z dowolnych obszarów. Mogę również, e, wykorzystać funkcjonalność drillowania tych danych, czyli jestem w stanie na takim wykresie wejść do kolejnego wykresu. A zatem tak wygląda praca na pulpitach menedżerskich. Przez przeglądarkę W W W mam dostęp również do analiz wielowymiarowych. Jeżeli potrafię korzystać z tabel i diagramów przestawnych, to również to może być dla mnie bardzo ciekawe narzędzie. Czyli widzę, jak wygląda moja marża według miesięcy w trzech różnych kanałach sprzedaży. Mogę zobaczyć, jak to wygląda w podziale na nasze produkty. Analiza marż, czy też analiza odchyleń, gdzie widzę mój plan, moje wykonanie w departamentach, za które jestem odpowiedzialny, i analiza odchylenia bezwzględnego, jak i odchylenia względnego. Również mogę pokazać analizę plan versus wykonanie, czy też plan versus prognoza. Wykonanie zgodnie ze standardami wizualizacji danych pokazane jest za pomocą słupków czarnych, prognoza za pomocą słupków biało-czarnych. I podobnie plan do wykonania, czy też wykonanie i wykonanie roku ubiegłego za pomocą multiwykresów, czyli widzę, jak to wygląda w podziale na moje regiony, mogę zobaczyć, jak to wygląda w podziale na konkretne kanały sprzedaży, mogę się zagłębić wyłącznie w te kanały, które mnie interesują i popatrzeć, jak wygląda wykonanie i wykonanie roku ubiegłego.
Przez przeglądarkę internetową również mam dostęp do opublikowanych formularzy. Ta prezentacja już była pokazywana w module Tryb pracy Excel, czyli tam widzieliśmy formularze do wprowadzania danych planistycznych, jak też analizy w trybie Excelowym. To, co jest bardzo istotne, to również przez przeglądarkę internetową mogę ewidencjonować dane, które nie są zgromadzone w moim przedsiębiorstwie. Zalogujmy się zatem do systemu Eureca, do modułu formularze. Formularze mogą mieć różną postać. Ważne jest to, że mogę zaewidencjonować różnego rodzaju dane. Czyli dane dotyczące zamówień w moim przypadku, zamówień od konkretnego klienta, czy też notatki ze spotkania. Spójrzmy, jak taki formularz może wyglądać. Wybieram dany formularz i pokazuje mi się teraz tabela do wprowadzenia danych, w której będę chciał rekord po rekordzie te dane wprowadzać. Albo wprowadzam konkretny nowy rekord, albo kopiuję rekord poprzedni po to, żeby tylko wprowadzić kilka zmian. Dajmy na to, że w danym oddziale danego dnia dokładam, że ten odbiorca zamówi jeszcze jeden produkt w danej cenie i na ten produkt dostanie konkretny rabat. Po wprowadzeniu tych danych zapisuję je i automatycznie zapisuję do systemu Eureca. Tak może wyglądać przykładowy formularz dotyczący zamówień. Zobaczmy, jak może wyglądać formularz dotyczący wizyty u klienta. Bardzo podobnie, czyli rekord po rekordzie wprowadzam dane dotyczące dnia, mojej wizyty klienta i wprowadzam komentarze z wizyty po to, aby mój szef później mógł zobaczyć, jacy handlowcy do jakich klientów jeżdżą i jakie są komentarze z wizyt.